Gdzie on jest? Tu jest.
Kurwa, tu ja pierdzielę, ty no gdzie z lufy do snajpy, nie? No co za kolo.
Gdzie on jest?
To nie ten kaliber, nie?
Nie, nie.
Siadaj, no nie strzelaj, wysiadaj.
Chciałem ci w gąsienicę strzelać z 12 mm.
A jak to się stało, że wy jesteście we dwóch znowu?
Sami przeciw wszystkim.
Podleć po mnie.
Mustafa respi się, nie wysiadaj jeszcze. Jeszcze chwilę.
Ej, WTF, nie? Zaraz ściągnę pilota.
Aha.
Ja pierdzielę.
<laughs> Ty, co tu się dzieje?
Latać nie potraficie.
To miały być same snajpy.
Co za żart.
Jest Armagedon.
Jebnął w słup. Miałbym bekę, gdyby ty Gward zrespiłeś się na nim?
No.
Czy mi się wydawało, czy Gward się zdążył zrespić na nim?
Nie, ja się zrespiłem w Mustafie i Mustafa oczywiście musiał się rozbić.
Jarka znapieprza z tego czegoś.
Już myślałem, że się na Mustafie odrodziłeś i się też zdupcyłeś.
Tak się zrespiłem. Podjechać chciałem, ale...
Ej, no dawajcie te snajpy, no.
No, raz mi rozjedzie, <laughs> kuźwa, no. No, weź no kuźwa, no.
Dobra, nie, już, koniec.
Nie, no ale to już to jest drugi raz, no kuźwa, no.
Same trole, nie?
<laughs> Trollolo z czwórki.
Trollololo na wesoło.
Pistoletów można używać do dobijania, czy nie bardzo?
Nie.
Dobra. Nie.
O!
Nie. Nie.
<laughs>
Nie.
Kurwa, niech ja tylko dostanę myszkę pod choinkę, kuźwa, tego Rivala SteelSeries, to ja będę miał celność w chuj.
A na czym grasz? Na padzie teraz?
Najnowszą generację SteelSeries myszki wezmę sobie.
Stary, proszę cię, jak też mogę ci ją sprzedać.
A jaką kupujesz?
Rivala.
Nie, porażka normalnie niemiłosierna.
Słucham?
Uwaga.
Porażka niemiłosierna, nie?
Co?
Ekipa Kryzys leci, nie?
No, od 2 tygodni ją mam i nie dość, że jest krzywa, to jeszcze ci się przyciski jedno drugi zaczepia.
Nie wiem, co to było.
To jest do 400 fragów, tak?
Ja miałem 12% życia, także
<laughs>
To 400 fragów, tylko 400 ticketów.
No tak, ale jak jest wszystkie punkty, no to fragi teraz się liczą. Jest 2-2 w punktach, nie?
Dobra, mamy czas przecież, no.
No jasne, do 5 rano.
A, pięć magazynka.
Oh yeah. Ale wsiadło.
To będzie trochę jakaś akcja serwisowa chociaż z tego, nie?
Dzięki, dzięki, dzięki. Kto mi uratował dupsko?
Ja.
Dzięki. Kurwa.
Czy ktoś jest na dach? Nie! Co to było?
Jakim cudem, no? Z animacji mi gość uciekł, nie?
Zabił cię?
<laughs> Nie. <laughs> Jakie jaja, nie.
Wszyscy.
Grałem w Countera, kurwa, i nie mogę teraz się przerzucić.
Dobra, żyję.
Co, grałeś Counter Strike'a?
Tak, tak.
Tak, kurwa.
Ja też dziś grałem Też nic nie trafiam teraz w
Jest stabilnie.
Widzisz kogoś?
Tak, jest jeden. Ja Mustafa wyskoczył.
No ej, kuźwa, gdzie ty latasz? W prawo bardziej.
Co?
No, dobra,
Kościółnik.
<laughs> Wejdź bardziej w prawo, no typek był z przodu.
Jak sprawdzić FPS?
Gdzie oni są?
Gdzie ona sobie?
Ja ich nie widzę.
Jak sprawdzić?
Nie stój w miejscu, nie stój w miejscu.
No, patrz, patrz, patrz.
Dostał
Będą.
Kurwa, prawie nie.
Ops, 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 ops. Dobra, jest stabilnie.
Dawaj, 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 dawaj,
User joined your channel.
Czekaj, czekaj.
No siema.
Siema, siema.
Siema.
Leży. Dobra, raz dostał.
No dobra, to nie przeszkadzam.
Jeszcze raz.
Ale cię ściągnąłem.
User left your channel.
Dwa. Brakło mi tego.
Tak.
Łatki.
Uważaj, żeby się zginął.
I obrócić.
No,
<laughs> Jaka bzdura, nie?
dwóch.
Zabiłeś ich?
Tak, dwóch.
Bardziej dawaj do góry, do góry, bo zaraz nas zabiją.
Dobra, biorę helikopter.
Mustafa to już mnie zabił 25 razy.
<laughs>
Ja mam z nim 16, 15 do 17, nie?
6, 18.
Przy niku ma kurwa 4 czaszki.
<laughs> 4, 4T.
W końcu go kurwa ubiłem.
Ale po co na wieżę? Zostaw ten punkcik, no kurde. Warto.
Ten kurwa przyjechał tym Transformersem z drugą lufą, nie?
<laughs>
Transformers. O, już widzę, że ktoś tam podkłada C4. Pewnie zboczony.
Samochód pułapka.
Wow. Ciul, co to jebło? What the fuck, co to było, nie?
Kurwa. Rzuciłeś granat prosto na C4.
Zboczony, co tam podstawiłeś bombę atomową?
<laughs> Jakie cheaty, nie? Cheat na rozpierdol mapy.
Rzuciłeś granat na C4 i ja tam byłem, kurwa.
<laughs>
Rzuciłem jeden granat, tutaj pół hangaru wybuchło. No.
Ale wy to jebiecie.
O Jezus.
Zaraz sam to wysadzę do beki.
Już jest dobrze. Już, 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 już.
Nie jest dobrze.
On zjeżdża.
Próba bomby za 3, 2.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
No. Już mogę?
No dawaj.
1.
<laughs> Jeden.
Co taki mały wybuch? Ale jaka dziura!
Ty, ale faktycznie dziurę tu wyjebało na kilometr, nie?
Można czołgiem się schować.
<laughs> Helikopter, kurwa.
Ktoś ma wsparcie? <laughs> W ogóle jaki wjazd na...
Czekaj, ja wjadę na górę jeszcze. Czekaj, odejdź, odejdź, bo cię rozjadę.
Jakie kurwa palenisko, nie?
<laughs> Kurwa, spadł.
Dobra, ja swoje podkładam. Do środka helki. Podkładajcie już swoje.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Trzeba było na dole wrzucić pod tym wszystkim, nie? Wtedy one by do góry poleciały.
Nie, dobra, jest dobrze. Po prostu podkładajcie. <laughs> Dobra, Jarkas, wyjdź, jest dobrze.
Co to kurwa jest, nie?
Tomek kuźwa no.
Złomowisko, kurwa.
Only Battle.
Targać pod spód i
Ale zboczenie zląduj ty.
jedno podepchnąłem.
Dobra, jest dobrze, jest dobrze.
To zaraz mnie tutaj zabity w akcji będę. Kuźwa, jak mnie tutaj starga. No spadło, to mówiłem.
Dobra, podkładajcie wszyscy.
Popej, ty umiesz tym latać?
Daj mi, wysiądź z tej helki. Tylko mnie nie zabijaj.
<laughs> I rozzepsuł wszystko, nie?
To zaraz wybuchnie chyba. Dobra, podkładajcie swoje C4.
Nie mogę wyjść.
O kurwa, <laughs> też nie mogę.
Jeszcze miny można wziąć na drugi slot, nie?
Nie, HSN, zostaw, zostaw.
Ja nie mogę wysiąść.
Czekaj, bo ja nie mogę stąd wyjść. Ja zginę.
Dobra, wysiądźcie teraz.
Ej, ja nie mogę stąd wyjść, nie?
Dobra, jesteś ofiarą.
Co Bartas.
Zabij się i ty, a ile mam C4 na sobie? Dajcie, bo was będzie zabicie w akcji.
Przesuńcie jakiś pojazd, nie? Bo ja stąd nie mogę wyjść.
Dobra, to wysadzimy.
Ale ja chcę to nagrać.
Nie mogę.
Zrobimy ci drogę. No to będziesz w samym środku wydarzeń.
A gdzie on jest? Gdzie on jest, że nie może wyjść?
Spróbuj wsiąść do któregoś i weź przechodzić.
Ja jestem w samym środku, nie?
A tam jest!
Podłożyli wszyscy C4?
<laughs>
Tak.
Tu się może... Patrz, Hasan, zobacz.
Nie da się wejść do wozu.
Hasan, widzisz mnie? Patrz.
Ty stary, nie mogę stąd wyjść.
Hasan, tu połóż się na ziemię. Połóż się na ziemię. I tu w moją stronę, odwróć się.
No.
Wiecie, że nie da się wejść do wozu?
O, i teraz no to mnie czołgaj, to mnie się czołgaj.
O. <laughs>
Dawaj, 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 wyjdziesz.
Dobra, dobra, dobra.
Wziąć.
Jak akcja ratunkowa, nie?
A teraz ja nie mogę wejść.
Dobra.
Halo.
<laughs> Teraz Popej nie może wyjść, nie?
Gdzie on jest?
Chyba na dole.
Kurwa.
Gdzie jest?
Nie tu jestem.
Dobra, wysadzę go.
Dobra, wszyscy podłożyli?
Nie, bo ja chcę oglądać, czekajcie.
Gdzie on weszło?
Poczekajcie, poczekajcie, ja wejdę na dach, nie? To będzie lepsze ujęcie.
Wnętrza będę widział. Będę przestawiać, nie rusz tego.
Kurwa.
No i zaraz rozwalisz, to będzie tyle.
Nie, będzie dobrze.
Aha, już to widzę.
Spokojnie, jestem inżynierem.
Kurwa, wyszedłem.
Mamy odpalać?
Czekaj, jeszcze nie.
O.
Zostawiłeś tak samo jak było, chłopie.
Nieprawda.
To tylko ktoś przekręcił, nie?
Ja.
Dobra, to 3, 4, uwaga.
Tylko trochę draśnięty, nie?
Czekaj, Hasan gotowy?
No jasne.
Czekaj.
3, 4.
Siul, kurwa.
Only in Battlefield.